Halo, Błażej?
Tak, słucham?
Chciałem zapytać, jaka byłaby finalna cena Audi Q5, o której rozmawialiśmy?
Po rabacie 260 tysięcy brutto.
O, dużo, bo w sumie to właśnie dostałem ofertę na delikatnie używaną Q5, ale za 100 tysięcy.
Za 100 tysięcy? Nie no, to jest niemożliwe, żeby ktoś za tyle sprzedawał ten samochód, ale jak bardzo lekko używaną, ile ona ma?
Nie no, właśnie okazało się, że możliwe, chyba się zdecyduję.
No dobrze, w porządku.
3 days later.
Kostek Błażej, słucham.
No cześć, Wojtek. Wojtek z tej strony.
No cześć.
Wiesz co, słuchaj, bo kupiłem to Audi Q5. Mówiłem, że znalazłem taniej, tak?
Mhm.
Mówiłem, pamiętasz.
Pamiętam, no.
No i coś jest z nim nie tak, bo zamiast logo Audi, to ma jakiś napis, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Jakiś napis zamiast logo Audi? No to ciekawe, a możesz mi podesłać...
No jakaś literka Z, nie, jakaś literka Z ogólnie wygląda jak Q5, ale coś mi tu nie pasuje.
A podeślij mi zdjęcie, proszę.
No poczekaj, dobra, no to moment. Chwilę. No powinieneś dostać.
Przecież to jest jakaś chińska podróbka.
Co? Co? Ale to jak to chińska?
No to jest, z tego co kojarzę, auto marki Zotye. To jest chiński odpowiednik.
No ale no co ja mam teraz z tym zrobić?
Wiesz co, no, ciężko mi powiedzieć, ale no tak samo jak na przykład Jayco udaje Range Rovera, no to to jest taka marka, która udaje Audi. Mogę cię tylko pocieszyć.
No nie, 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 to jest jakiś, nie, absurd, ale nie, no weź, no jak? No to, a może, słuchaj, ja spróbuję to zwrócić i zgłoszę się wtedy, nie chcę przyklinać, wtedy do ciebie po prawdziwy samochód, okej?
No. Dobrze, pewnie.
Bo już po prostu nie mogę rozmawiać dłużej.
Pewnie. Powodzenia i czekam na kontakt.
No.